W pierwszym zadaniu C K E nam podpowiada, że mamy jakieś dwa logarytmy z trzech o podstawie dwa minus dwa logarytmy z pięciu o podstawie dwa. Na początku ktoś mógłby spróbować tutaj, a możemy nawet zrobić tak, że dwa logarytmy, dwójkę wyjmiemy przed nawias i będziemy mieli logarytm z trzech o podstawie dwa minus logarytm z pięciu o podstawie dwa. I teraz będziemy korzystać ze wzoru logarytm x o podstawie a minus logarytm z y o podstawie a równa się logarytm z x przez y o podstawie a. Ten, ten wzór jest tutaj w karcie wzorów. Z tego co kojarzę, on jest tutaj, o. I będziemy jeszcze z tego tutaj kojarzy-, z tego tutaj korzystać, ponieważ mamy r logarytmów i ta r wskoczy nam na tutaj na trzy piąte, które będziemy mieli tutaj. Czyli mamy dwa razy logarytm z trzy piąte o podstawie dwa. Więc teraz mamy sytuację taką, że logarytm z trzy piąte do potęgi drugiej o podstawie dwa. I to będzie logarytm z dziewięć przez dwadzieścia pięć o podstawie dwa. I taką mamy odpowiedź, to jest odpowiedź A. Jak widać, nie ma pytań na razie. Tutaj na razie są takie łatwe zadania. Może ja zrobię ten przykład, zadanie piąte, a wy zastanówcie się nad następnym zadaniem, bo tutaj tak naprawdę już tutaj to przed chwilą robiliście, więc robiliśmy, więc możecie sobie spróbować albo te wszystkie podpunkty podstawić, podstawić te wszystkie logarytmy, albo po prostu coś zauważyć. Więc w tym zadaniu piątym pierwsze, co ja bym zrobił, to, to może te zero przecinek zero cztery to bym zamienił na jeden przez dwadzieścia pięć. I jeszcze co tu warto zauważyć, że logarytm z jedynki o podstawie dwadzieścia pięć to ile się równa? To się równa zero. Ponieważ do jakiej potęgi musimy podnieść dwadzieścia pięć, żeby otrzymać jeden? Musimy podnieść do potęgi zero. Więc jak to będzie równe zero, to całe to będzie równe zero, ponieważ coś mnożymy razy zero, to mamy zero. Więc jedyne, co nam pozostaje, to obliczenie logarytmu z czterech setnych o podstawie pięć. To sobie zamienimy na logarytm z jeden przez dwadzieścia pięć o podstawie pięć. I to się równa nam jakiś x, czyli pięć do potęgi x. Ja może tu gdzieś indziej to napiszę. pięć do potęgi x równa się jeden przez dwadzieścia pięć. Tutaj nie będziemy manewrować x-em, znaczy tym, co jest po lewej, tylko tym, co jest po prawej. Więc pięć do potęgi x to możemy zamienić na inaczej, to jest dwadzieścia pięć do potęgi minus pierwszej, ponieważ to jest odwrotność. Więc pięć do potęgi x równa się dwadzieścia pięć to jest pięć do potęgi drugiej i do potęgi minus pierwszej. Więc pięć x równa się pięć do potęgi minus drugiej, ponieważ tu potęgi mnożymy. To było wczoraj. I x równa się minus dwa. I tu będzie odpowiedź minus dwa, więc odpowiedź będzie C. Czyli odpowiedź będzie C. Macie jakieś propozycje do tego następnego zadania? Bo ono się kiedyś pojawiło, więc warto je spróbować samemu zrobić. To zadanie. Pierwsze, co ja bym polecał zrobić, to może pomnożyć prawie wszystkie równania razy dwa, bo wtedy wiecie, ile to się będzie tak naprawdę równać. I tak, jak takiego równania a razy b, czyli logarytm razy logarytm nie mamy, przynajmniej w karcie wzorów, więc ja bym sobie wykreślił to i by wykreślił to, ponieważ logarytm przez logarytm to nie mamy, to raczej tutaj nic nie wskuramy z tymi logarytmami. Chyba że sobie podnieślibyśmy coś do potęgi i później byśmy skorzystali ze wzoru na L, R logarytmów, ale to raczej nie tutaj. Więc ja bym sprawdził na przykład pierwszy wzór, to mamy a plus b. A plus b to będzie siedemdziesiąt dwa razy dwa, czyli będzie aż sto czterdzieści cztery. To raczej nie będzie równe dwa, więc ja bym spróbował zobaczyć to równanie. Czyli ja policzę tylko a minus b. Więc mamy logarytm ze siedemdziesięciu dwóch o podstawie sześć minus logarytm z dwóch o podstawie sześć.
Tutaj będziemy korzystać ze wzoru na logarytm x przez y o podstawie a i to się równa właśnie logarytm z y o podstawie a minus, nie, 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 tu powinien być x minus logarytm z y o podstawie a. Więc tutaj będzie logarytm z siedemdziesięciu dwóch przez dwa o podstawie sześć. Czyli to będzie logarytm z trzydziestu sześciu o podstawie sześć. Czyli do jakiej potęgi musimy podnieść szóstkę, żeby otrzymać trzydzieści sześć? Do potęgi drugiej. A jak sobie tutaj ułożymy to, to będziemy mieli, że a minus b to się równa dwa. Więc tutaj podstawiamy a minus b, czyli logarytm ze siedemdziesięciu dwóch o podstawie sześć minus logarytm z dwóch o podstawie sześć. No i to nam wychodzi dwa. Czyli tak tutaj jak sobie z, z usuniemy ten ułamek, to też nam wychodzi dwa, więc wszystko się zgadza, więc będzie odpowiedź D. Dobra, to lecimy dalej. Tutaj jak widać macie ułatwienie, ponieważ macie odpowiedzi. Więc ja już może nie będę Was pytał o odpowiedzi, tylko sam porobię te zadania. Oczywiście jak macie pytania, to proszę pytać. Tutaj skorzystamy ze wzoru na sumę, czyli nam to się zwinie na logarytm z trzy przez dwa razy dwa przez dziewięć o podstawie trzy. Co nam tu wyjdzie? Jedynki, nasze dwójki się skrócą i będzie jedna trzecia, ponieważ trzy z trzy dziewiąte to jest inaczej jedna trzecia. I do jakiej potęgi musimy podnieść trzy, żeby otrzymać jedną trzecią? Pamiętamy, że a do potęgi minus pierwszej to jest jeden przez a, więc tutaj jaka musi być potęga? Potęga do minus pierwszej, czyli x równa się minus jeden, więc to będzie odpowiedź A. Tutaj wracają na, rej-, na rejon pierwiastki, jak widać, i mamy następującą sytuację, czyli mamy pierwiastek z x musi się równać pierwiastek z, pierwiastek z dwóch do jakiejś potęgi musi się równać dwa razy pierwiastek z dwóch. To co ja bym tutaj zrobił? Zrobił tak, żebym wszystko po prostu zamienił na dwójki. Czyli mamy dwa do potęgi jedna druga i razy x. I te dwa to jest inaczej dwa do potęgi pierwszej. Więc tutaj mamy dwa do potęgi pierwszej razy dwa do potęgi jedna druga.
I jak to do-, dodamy, to mamy trzy drugie. Ja to od razu tu zamienię, czyli mamy trzy drugie. Tu jeszcze komuś może napiszę, jakby ktoś nie widział. No i teraz mamy tak. dwa do potęgi jedna druga x równa się dwa do potęgi trzy drugie. Czyli jedna druga x równa się trzy drugie. Można pomnożyć razy dwa i x równa się trzy. Więc odpowiedź będzie także trzy, czyli odpowiedź D. Tak jak wczoraj radziłem w potęgach, żeby pierwiastki zamienić na potęgi, tak tutaj też radzę, żeby tak zrobić, ponieważ tak jest najłatwiej według mnie. Jeszcze sprawdzę, czy wszystko słychać. Dobra, wszystko słychać. I mamy tak, tu mamy jakieś zadanie. Na pierwszy rzut oka, no to mamy tutaj niebotyczne liczby. Ale na drugi rzut oka to widzimy, że logarytm z trzydziestu sześciu o podstawie sześć, no to jest dwa. Bo sześć do potęgi drugiej daje nam trzydzieści sześć. Czyli możemy napisać, że to jest przez dwa. Więc warto może sobie podzielić siedemset dwadzieścia dziewięć chociażby przez jedną trójkę, to mamy dwieście czterdzieści trzy. Jak podzielicie jeszcze raz, to macie osiemdziesiąt jeden. Czyli jak macie siedemset dwadzieścia dziewięć podzielicie na trzy, to macie, ile tam było? To było dwieście czterdzieści trzy. Później dwieście czterdzieści trzy podzielicie na trzy, to macie osiemdziesiąt jeden. A osiemdziesiąt jeden to jest dziewięć razy dziewięć. Czyli trzy do potęgi cztery, bo dziewięć to jest trzy do potęgi drugiej razy trzy do potęgi drugiej, czyli trzy do potęgi czwartej. Tu jest trzy do potęgi piątej, a tu jest trzy do potęgi szóstej. Więc siedemset dwadzieścia dziewięć to jest trzy do potęgi siódmej. Powinno być chyba. Tak czy nie? Warto jeszcze sprawdzić na kalkulatorze. trzy razy trzy to jest dziewięć, razy trzy dwadzieścia siedem, osiemdziesiąt jeden, dwieście czterdzieści trzy to jest do trzeciej potęgi, czyli mamy błąd. I razy trzy to jest siedem, czyli mamy... Nie, no jest dobrze. Tylko ja źle policzyłem.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Wie, wie ktoś, gdzie tutaj jest błąd? Tutaj jest taki bardzo śmieszny błąd. Tak samo jakbyście odejmowali. Tu jest śmieszny błąd, ponieważ tu napisałem trzy do potęgi piątej przy osiemdziesiąt jeden. Tu także jest trzy do potęgi czwartej. Tu jest trzy do potęgi piątej, to jest dwieście czterdzieści trzy, to się zgadza, ale siedemset dwadzieścia dziewięć to jest trzy do potęgi szóstej. Jakby ktoś jeszcze tego nie widział, to dwieście czterdzieści trzy razy trzy to jest siedemset dwadzieścia dziewięć, osiemdziesiąt jeden razy trzy razy trzy to jest dalej siedemset dwadzieścia dziewięć i tu mamy trzy do potęgi czwartej razy trzy razy trzy, czyli trzy do potęgi szóstej. Oczywiście można nawalać w kalkulator i powinno Wam to wyjść. Niech ktoś napisze, że wszystko jest jasne, ponieważ teraz będę wiedział. Tu oczywiście jak ktoś pamięta, że albo chce, nie wiem, może też podzielić przez dziewięć, to też mu wyjdzie jakaś normalna liczba i może wtedy szybciej do tego dojść. Tutaj nie widzieliście kalkulatora, ponieważ ja mam uruchomioną inną scenę, więc musicie mi uwierzyć na słowo, że logarytm z siedemset dwadzieścia dziewięć o podstawie trzy to się równa sześć, czyli trzy do potęgi szóstej to się równa siedemset dwadzieścia dziewięć. Czyli to będzie sześć przez dwa i to się równa trzy. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania, to pytajcie, bo zaraz będzie koniec. Dobra, widzę, że pytań nie ma. To mamy tak, tutaj mamy akurat zadanie bardziej też z ciągów, ale też dużo tutaj zależy od logarytmów. Więc wytłumaczę. Jak mamy obliczyć A trzy, to po prostu pod ten wzór podstawiamy tam, gdzie mamy enki, podstawiamy trójkę. Czyli jak mamy A trzy, to będzie to logarytm z trzy plus jeden. Jak to będzie A siedem, to będzie logarytm z siedmiu plus jeden. A jak chcemy A jeden, to to po prostu będzie logarytm z dwóch. Warto tutaj zauważyć, że nie mamy podstawy, ale w karcie wzorów mamy takie fajne zdanie. Logarytm z x o podstawie dziesięć można też zapisać jako logarytm x lub L G x.
Więc ja wam to przypiszę, a wy się zastanówcie, jak to byście zrobili. Czyli trzy razy logarytm z dwóch minus logarytm z... Nie, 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 co ja tutaj robię? To będzie, tu mamy logarytm z czterech, tu logarytm z ośmiu. Wszystko powinno się zgadzać, więc mamy trzy logarytmy z czterech minus logarytm z ośmiu przez logarytm z dwóch. I możecie pisać propozycje na czacie, jakbyście to zrobili. Bo to już jest praktycznie ostatni przykład, jeśli chodzi o logarytmy. Później jeszcze w kursie na pewno zrobimy jeszcze jakieś powtórkowe przykłady, żeby to się utrwaliło. Więc halo czat, halo czat, macie jakieś propozycje co do tego zadania? Bo tutaj chodzi też o to, żebyście wyrobili zadania, a nie tylko ja. Tutaj, tak jak mówiłem, to akurat chyba nie jest zadanie z C K E, ale tutaj jak widać mamy dwie możliwości, mamy trzy logarytmy, więc możecie sobie dać cztery do potęgi trzeciej, albo nie, no to to musicie pierwsze zrobić, a później coś pokombinować z sumą. Więc halo, halo, ktoś już może zrobił ten przykład? Podstawy dziesięć, tak? Podstawy mamy Michał dziesięć. Widzę, że macie lekkie opóźnienie, więc ja też muszę być cierpliwy, jeśli chodzi o poczekanie na wasze propozycje. Więc to tak jak już zaspoilerowałem, pierwsze co nam podpowiadają, podpowiadają, żeby zamienić r logarytmów o podstawie no jakiejś tam a z x, to się równa logarytm z x do potęgi r o podstawie a. Czyli mamy logarytm z czterech do potęgi trzeciej minus logarytm z ośmiu przez logarytm z dwóch. Więc i co my teraz tu mamy? Logarytm z cztery do potęgi trzeciej to jest cztery razy cztery to mam szesnaście, razy cztery to jest, to jest sześćdziesiąt cztery. Czekajcie, ja tu sobie zrobię większą mapę.
I mamy tak. Już tego wzoru nie będę pokazywał, tu mamy sześćdziesiąt cztery przez osiem. To można wyczytać z karty wzorów, którą także polecam wydrukować. Albo pokażę, będzie szybciej. Korzysta-, będziemy korzystać teraz z tego wzoru tutaj o. Czyli mamy logarytm sześćdziesiąt cztery przez osiem, to jest logarytm z ośmiu przez logarytm z dwóch. I ktoś teraz może zobaczyć, o, mamy tutaj odpowiedź logarytm sześć, osiem minus dwa daje nam sześć, super, lecimy dalej. Otóż nie, ponieważ takiego wzoru nie mamy. Komuś może się pomylić właśnie z tym wzorem, co go przed chwilą użyliśmy. Miałem też taką sytuację na zajęciach, ale musimy tu zauważyć, że logarytm z ośmiu to jest inaczej logarytm z dwa do potęgi trzy przez logarytm z dwóch. I będziemy teraz korzystać z tego wzoru, tylko na odwrót. Mamy sytuację tutaj taką i tą r-kę dajemy tutaj. Czyli mamy trzy razy logarytm z dwóch przez logarytm z dwóch. Tutaj mamy jakąś liczbę, tu mamy jakąś liczbę, więc to jest jedynka po prostu, to jest jeden i to się równa trzy. trzy razy jeden daje nam trzy. Jakby ktoś na przykład nie widział tego, tego, że tutaj, że ja tak sobie zrobiłem i chciał, i by się uparł koniecznie, że to jest, że to jest logarytm z sześciu, to jeszcze poczekajcie chwilę, to wam pokażę, jak to na prostym przykładzie można udowodnić. Nie będę to pokazywał na dwójkach, tylko pokażę to na... Ja to ostatnio pokazywałem, więc poczekajcie chwilę, bo nie jestem pewien, czy... A czemu można odjąć? Tutaj nie mamy żadnego wzoru na odejmowanie w logarytmu. Patrz, na przykład masz sytuację, że logarytm z dziewięciu o podstawie trzy, no to jest trzy do jakiej potęgi da nam dziewięć? Do potęgi drugiej. Logarytm z trzech o podstawie trzy da nam jeden. Tutaj mam nadzieję, że się wszyscy ze mną zgodzą, więc teraz zróbmy sobie równanie. Logarytm z dziewięciu o podstawie trzy przez logarytm z trzech o podstawie trzy. Według mnie to jest dwa.
A według jakiejś tam osoby, która kiedyś mnie pytała i teraz tu ktoś pytał na czacie, to chciałaby to odjąć. I wtedy jej wyjdzie logarytm z sześciu o podstawie trzy. No a to niestety to nie jest to samo. I tak jak ja mówiłem, warto takie przykłady robić sobie na chociażby na trójkach, bo na dwójkach to nie zawsze wyjdzie. Bo jakbyście wy tutaj dali logarytm z czterech o podstawie dwa przez logarytm z dwóch o podstawie dwa, to patrzcie na to. Logarytm z czterech o podstawie dwa, no to jest dwa, a logarytm z dwóch o podstawie dwa jest jeden, więc tu wam wychodzi dwa. A gdybyście sobie odjęli, a nie, jakbyście sobie odjęli, to wyszłoby wam jeden. Więc mogę to pokazać też na tym przykładzie. Logarytm, logarytm z dwóch o podstawie, na odwrót, logarytm z czterech o podstawie dwa to jest dwa, a logarytm z dwóch o podstawie dwa to jest jeden. Czyli tu mamy sytuację dwa przez jeden. Czyli mamy dwa. A gdybyście sobie odejmieli, czyli logarytm czterech minus dwa, no to jest logarytm z dwóch o podstawie dwa i to jest wtedy jeden. To widać wtedy czarno na białym. Tutaj mamy napisane to. I fajnie by było, jakby ta osoba, która się o to pytała, potwierdziła mi, że rozumie. I to by na dzisiaj by było tyle. Jeśli ktoś by chciał się jeszcze zapisać na zajęcia, to zapraszam, bo my już w tym tygodniu ruszamy. Jeśli ktoś by chciał się dowiedzieć, co będzie na tych zajęciach, bo to w sumie jest najważniejsze, to tak. Już tutaj rozpiszę Wam, co będzie mniej więcej. Na pewno jeszcze będą procenty. I co jeszcze na pewno będzie? Na pewno będzie ciąg, ciąg arytmetyczny. Później będzie też ciąg arytmetyczny, będzie też geometryczny i wyraz ogólny ciągu. Z tego można zdobyć dużo punktów, więc warto także to przećwiczyć. Będzie też na pewno funkcja liniowa, będzie też na pewno funkcja kwadratowa.
Będą też równania i nierówności, w tym także liczenie delty. Będzie także trygonometria, ponieważ tutaj także są pewniaki maturalne. I będzie też planimetria. Planimetria będzie chyba dwa zajęcia, ponieważ tam też jeszcze jest taki jeden pewniak maturalny, jak kąt środkowy i kąt wpisany. Będą też inne pewniaki, takie jak kombinatoryka i prawdopodobieństwo. Podo, prawdopodobieństwo. I co jeszcze będzie? Będzie jeszcze statystyka. I będzie, będą też w sumie zadania ze stereometrii, ale to będą zadania zamknięte. Będzie też jeszcze powtórka na pewno. I na pewno jeszcze może wlecą, wleci jakiś powtórkowy, powtórkowy live, jak na przykład pewniaki maturalne. I później możliwe, że jeszcze powtórka będzie jakaś. Na pewno będzie pierwsze dziesięć tych live'ów. I zaraz ktoś może powiedzieć też, że, że są też inne możliwości, jeśli chodzi w internecie. Na przykład takiego pana na M. Jeśli chodzi o kursy online, to raczej tam Wam ktoś w czasie rzeczywistym nie odpowie. Ja tutaj prowadzę zajęcia online. To nie są, to nie są zajęcia w stylu, że ja to nagram kiedyś i Wam to puszczę jako premiera, tylko ja tutaj naprawdę siedzę i jak widać mogę tutaj Dominice, Marceli, Ani, Michałowi i Wiktorii odpisać w czasie rzeczywistym. Więc jakby ktoś chciał, to może się zapisać. Zapisy z live'ów są, można pytać po live'ach, po zapisach, jakby ktoś chciał. Jeszcze tak patrzę, czy tu wszystko na pewno powtórzyłem. Jeszcze pewnie się trafią zadania z procentu składanego, ponieważ on także może się pojawić. I zapisy są na priv. Kurs kosztuje trzydzieści złotych za te dziesięć lekcji. No i plus można powiedzieć, że, że jeszcze te rozgrzewkowe, który był wczoraj i dzisiaj. Ponieważ także będzie z nich P D F-y, można później sobie jeszcze te zadania przećwiczyć i o nie popytać.